O, cześć. Nie zauważyłam was.
Moment. A ten pociąg niby 5:29.
Kwiatka.
Hello my loves. Guys, słuchajcie, jest 19:19, 22 marca, sobota. Jestem w Krakowie. Moje życie ostatnio to jest jeden wielki spontan, ale już tęsknię za moją rutyną. Jestem w stanie to powiedzieć. Bardzo się cieszę, ponieważ to oznacza, że w końcu usiądę na dupie i wrócę po prostu do swojej rutyny, bo jestem teraz tak rozregulowana. Spałam się, słuchajcie, 2 godziny, no przed chwilą w sumie jeszcze zaliczyłam drzemkę godzinną, więc 3 godziny. Czas na cały life update. W trakcie będziemy się ogarniać, because I'm going out. Przyjechałam tutaj z moją ziomalką, która robi scenografię do trasy Hidden Gems. Ja robię sobie w trakcie swoje rzeczy, przy okazji po prostu, wiecie, zwiedzamy Polskę. I'm having the time of my life. Seriously. Słuchajcie, te produkty z Bobbiego Browna pod makijaż, game changer. Mam dosłownie obsesję na punkcie tych produktów. Nigdy mój makijaż nie wyglądał tak dobrze. Okej, ale zanim przejdziemy do takich spraw teraźniejszych i I will spill some tea. Słuchajcie, byłam wczoraj na koncercie Huberta w Warszawie. Wczoraj z Wicią, czyli właśnie z tą moją ziomalką, z którą jesteśmy teraz w Krakowie. Stwierdziłyśmy wczoraj po koncercie, że jeszcze pójdziemy na after party. Było po prostu 3 minuty od mojego mieszkania, więc wróciłyśmy na chatę, przebrałyśmy się w dresy i przeszłyśmy się na ten after party. Szczerze teraz uważam, że to była mega zła decyzja, bo zaspałyśmy rano i jakimś cudem zdążyłyśmy na ten pociąg, dosłownie na styk. Już pani konduktor dosłownie wsiadała do pociągu i my wbiegłyśmy w ostatnim momencie, więc gigafart. Jest godzina 5:30. Jest godzina 5:34, spałyśmy 2 godziny. Obudziłyśmy się o godzinie 4:59. Z budzikami, nie, z jednym budzikiem przestawionym na 5:20, o 5:20 odjeżdżał nam pociąg. Ja byłam niezapakowana.
Ale Ja poszłam siku i mówię, a jeszcze sobie pośpimy. Po czym wracam jakby do ciebie i mówię, moment, a ten pociąg niby 5:29.
I ja miałam 10 minut na zapakowanie się. Zapakowałam dosłownie tak bardzo randomowe rzeczy, że pewnie ja nie mam co założyć realnie. <laughs> But we have our breakfast. Yeah, so that's the vibes.
I myśleliśmy, że Oliwka śpi, to jest najlepsze.
Tak, Oliwka żyje gdzieś jest.
Oliwa!
Oliwa! Halo! Oliwa! Jest ciężko.
Ej, ale powiem ci, kochanie, kochanie, śniadanie jest pyszne.
Dobra, we got our... Sara? Są jeszcze dwie kanapki i jeden tost.
<laughs> Ja zmienili zamówienie za wszystkich chyba.
<laughs>
To ja mam tak. Nie, to są te z pieczarkami.
A.
Ale serio w chuj dobro. To jest ten długi pociąg, więc musi być słodki.
Ale jebie McDonald's. Spałyśmy 2 godziny, nie obudził nas żaden budzik i jakimś cudem Wicia się obudziła. Obudziła mnie i powiedziała: Jasmina, musimy wyjść za 6 minut. I ja, słuchajcie, nie byłam zapakowana. Że ja byłam w ogóle nastawiona, że ja wstanę o 4:00. Nie wiem, co ja miałam w głowie, naprawdę. Dosłownie wrzuciłam najbardziej randomowe rzeczy z ziemi i z szafy do walizki i jakimś cudem udało mi się jakoś ułożyć outfit. Zaraz wam go pokażę. Także ogólnie giga hardcore dzisiaj od rana. Z rzeczy przyjemnych po 9:00 poszliśmy do Cafe Belmont i to był mój pierwszy raz w ogóle w Cafe Belmont, a słyszałam dużo o tym miejscu. Wiesz, moja koleżanka z Łodzi tam pracuje, także zrobiła nam pyszną maczę.
Maja mi załatwiła zamówienie,
I pojechałyśmy na teren tej trasy koncertowej, na której Wicia po prostu robi scenografię i pomogłyśmy jej z tym, żeby to zrobić szybciej, żebyśmy mogły wrócić do hotelu i jeszcze się zdrzemnąć. I udało się, słuchajcie. I Wicia teraz już jest w pracy, a ja teraz się ogarniam i dołączam na 20:30. Anyways, słuchajcie, byłam ostatnio na randce. Jakby będę szczera, ja za bardzo nie czuję takiej potrzeby, ani nie czuję, żeby internet był przestrzenią na to, żeby się dzielić takimi rzeczami, jak wychodzę na randki i wiecie, stawiać sobie update z tych randek, jakby nie poruszam jakby takich tematów. Wiadomo, na moim podcaście to też jest co innego, jak mówię o jakichś takich moich starszych, jakichś takich przeżyciach i wiecie, przemyśleniach po czasie. I raczej nie chciałabym tego zmieniać. Myślę, że w ogóle jeżeli kiedyś się podzielę, to tylko dlatego, że będę w pewnej relacji. Ale <laughs> byłam na randce ostatnio. W sensie, szczerze, ja nawet nie wiem, czy ja mogę to nazwać randką. Niby to była randka, ale czy to realnie była randka? Nie wiem, to już jest też kwestia sporna. Kwestia sporna, słuchajcie. Ale to też jest dziwne, że się zastanawiam, czy to była randka. W każdym razie, I'm so fucking confused. Po prostu to bardzo nie było to. Także taki life update, jeśli chodzi o moje życie randkowe i miłosne. Ale muszę wam powiedzieć, dosłownie dawno nie miałam tyle fanów w życiu jak teraz. Wrażenie, że przeżywam teraz taką drugą młodość, w cudzysłowie, bo wiem, że jestem nadal młoda, ale ja miałam taki moment stagnacji imprezowej. Było takie 1,5 roku, odcięcie się od imprez i tak jakby, nie wiem, po prostu nie wychodziłam. Dobra guys, kończę się malować, bo jest 19:42, a ja się zagadałam i to wszystko trwa dłużej. Kończę się malować i zaraz do was wracam. Okay, I'm ready, bitches. I chyba muszę wychodzić, bo... Nie, nie muszę. What the fuck? Nie, jeszcze mam 4 minuty. This is the outfit I'm wearing.
Natomiast będę cierpieć, ponieważ mam na sobie body, więc każde pójście do toalety będzie łączyło się z rozebraniem się do naga. Yeah. Także piwo dzisiaj, piwo mówimy nie. Bo to jest moczopędne. Mam Ubera za 2 minuty, więc we are going out, bitches.
Hey. Brak witaminy D,
Do kogo przyszłaś, przepraszam?
Król Kosma. Szukamy kobiety na kamerzystę.
Okej, a jakie wymagania? Fifi, powiedz coś fajnego do vloga.
Mam helikopter od papierosa. <laughs> Gwiazdka. Myję sobie nos na nartach i wyglądam jak pijak, ale nie, jestem trzeźwy jak coś.
Ej, dużo!
Jestem mega kontentowy.
Gdzie to zmieścić to wszystko? Gdzie to wszystko zmieścić w tym jednym vlogu? Zaraz to wymyślimy. Poczekajcie.
Jest fajnie. Jeszcze 3 przystanki. Bądźcie z nami.
Powiedz coś do vloga.
Cześć, jestem Kupson.
Cześć, Kupson.
Nonszalancki Kupson.
Idziemy, nie idziemy, nie wiem.
Nie ma problemu.
Cześć vlog. Czekaj, czekaj, staj, będę szła. O, cześć. Nie zauważyłam was.
Ej, to będzie pożegnanie. Hello! Guys, mamy, słuchajcie, 11:19, jest poniedziałek, 24 marca. Jak możecie się spodziewać, zostałam tutaj dłużej. Skończyłam właśnie nagrywać odcinek podcastowy i Jezus, przez to, że miałam teraz taką małą przerwę, już jakby opowiadałam, czemu tak było w poprzednim vlogu, więc już nie będę poruszać tego tematu teraz, ale przez to, że miałam taką przerwę, to szczerze mega dobrze mi się nagrywało dzisiaj ten odcinek i czułam się tak, wiecie, recharged, że tak powiem. Plus wyspałam się. Boże kochane, jak ja kocham hotele. Muszę tu wrócić, bo jestem zaintrygowana miejscówkami, przede wszystkim gastro tutaj. Wydaje się być zajebiste. Mój tata mi to w sumie mówił. Tata miał taki okres z Krakowem, że tutaj przyjeżdżał z moją mamą i robili sobie taki obchód gastronomiczny. Anyways, dzisiaj wracam do Wawy, jeszcze nie wiem o której.
Hello! Słuchajcie, wyglądam teraz jak jajco. Ale to dlatego, że mam olejek na włosach i nie chce mi się jeszcze myć włosów, więc zostawiam je takie. Nie wychodzę dzisiaj z domu, w ogóle nie ma nawet najmniejszej szansy na to, że wyjdę z domu. Nie mam na to ochoty i robię wszystko, żeby po prostu dzisiaj siedzieć tutaj, zrobić swoje rzeczy. So this is the vibe. I robię śniadanie teraz. Zrobimy sobie takie placki bananowe z płatkami owsianymi i mam masło orzechowe waniliowe, więc dam sobie masło orzechowe na górę. Myślę, że this is what we work with. A do samych placków dodam to mleko owsiano-karmelowe. Najpierw muszę zrobić sobie kawę, bo nie wytrzymam. Trzymanie tego w lodówce to jest game changer. Słuchajcie, nie wiem, czy oglądaliście kiedyś film Stutz, ale to jest realnie jeden z moich takich ulubionych filmów. Oglądałam go tylko raz, 2 lata temu bodajże. I napisałam sobie wtedy taką kartkę. I przez te 2 lata zawsze ją miałam gdzieś przyklejoną i teraz mam ją przyklejoną w mojej kuchni. I możecie sobie to nawet zescreenować, może wam to jakoś pomoże, ale to jest coś, co mi na maksa pomaga każdego dnia. To jest o takiej niewidocznej sile, która nas blokuje. Tutaj takie 3 składniki rzeczywistości. Tu jest taka linia życia i to, co nas blokuje przed tym, żeby iść do przodu. Strasznie to lubię, pomyślałam, że z wami podzielę tym, bo realnie to jest coś, na co patrzę każdego dnia, jak zaczynam sobie robić śniadanie. Dzisiaj rano się obudziłam na przykład z takim poczuciem wstydu. Zaczęłam analizować coś, co zrobiłam. I weszłam w taką pętlę myśli, że przez to, że się jakoś tam zachowałam w pewien sposób, co pewnie było totalnie normalne, ale w mojej głowie się jakby wyolbrzymia niektóre rzeczy. Zaczęłam myśleć o tym, że Jezus, teraz ta osoba mnie odbierze inaczej, niż chciałabym, żeby mnie odebrała i wiecie, poczułam jakiś taki wstyd. Właśnie przeczytałam, że wstyd i zażenowanie to klej, który spaja wszechświat i taka jest prawda. Moim zdaniem ze wstydu, z takiego jakiegoś poczucia zażenowania bardzo często wychodzą fajniejsze rzeczy, jeżeli przełamiemy ten wstyd i zażenowanie. Ja od razu jak wstaję z łóżka, włączam sobie po prostu jakąś playlistę. Czasem włączam sobie swoją playlistę, mam taką playlistę na Spotify Everyday Jams. Muszę w ogóle ją aktualizować trochę. Bardzo też lubię włączyć sobie Jazz Classics na Spotify'u. I to jest taki mały game changer. Hello, słuchajcie, dowiedziałam się, że na Cloucie będzie Young Thug. I'm so excited. Miałam w ogóle nie jechać na Clouta, bo w tamtym roku mi się mega nie podobało, szczerze mówiąc. Się było tak... Otoczka pofestiwalowa była super, ale same koncerty, sam festiwal moim zdaniem był mega średni. So yeah, więc byłam pewna, że w tym roku nie pojadę, ale będzie Young Thug. Anyways, jest 15:19, skończyłam nagrywać współpracę z Gapem i wygląda to teraz wszystko tak.
Ja raczej, tak jak mówiłam, nie planuję wychodzić z domu, więc raczej tu będę. Pomyślałam też, ponieważ wiecie, że temat miłości jest mi bardzo taki... No, jest ze mną. Często, dużo jest jej w moim życiu. I pomyślałam, czy nie nagram odcinka podcastowego o pierwszej miłości. Tak trochę napominając o mojej pierwszej miłości, ale też ogólnie o takiej pierwszej miłości, o tym, jak to wygląda. Także możecie mi dać znać, czy bylibyście w ogóle zainteresowani czymś takim. I wydarzyła się jeszcze jedna mega exciting rzecz i ja nie mogę w to uwierzyć. W sensie, nie wiem, czy to... <laughs> Trochę nie mogę w to uwierzyć, ale tak się jaram. Słuchajcie, dostałam zaproszenie od Vogue Polska do odcinka podcastowego. A maksa się jaram, jakby kto by się nie jarał, jakby what the fuck. Mega się jaram, bo temat jest też mega ciekawy, ale nic wam więcej nie zdradzam, bo nie wiem, czy realnie mogę wam więcej zdradzić. Chyba nawet bym nie chciała, więc stay tuned. They are gonna have hair and makeup there. Oh my god.
The next day.
Hello babies, mamy godzinę 9:46, mamy czwartek i słuchajcie, właśnie się ogarnęłam, zjadłam śniadanko i lecę pracować. Mam do zmontowania teraz podcast, chcę też pojechać dzisiaj do muzeum. O 19 albo 18 mam francuski, a na 20:30 idziemy na trening, więc mamy dzisiaj sporo rzeczy do zrobienia. Słyszycie to? Panika na trąbce. Anyways, musimy wychodzić, żeby zdążyć ze wszystkim, bo właśnie chcę jeszcze przejść się później do Zachęty. Let's go. Okay, I'm out. Lecę teraz do Zachęty. Jest zaraz 15, muszę wrócić do domu na jakąś 17, żeby zjeść. Później mam francuski. Lecimy na trening. I Warszawa jest serio tak piękna.
I'm back home, guys. Przyszła do mnie przesyłka z Enrage. Yeah. I to chyba wiem, co to jest. Wydaje mi się, że to są... Wydaje mi się, że to są spodnie camo i bluza camo. Oby. Please. Yeah. Widać mnie? Śmieszne to było. Przyznajcie, że to było śmieszne. Dobra, to tyle. Teraz będę leżeć, jeść i nic nie robić przez kolejną godzinę, bo później mam francuski, a później jedziemy na trening.
A few moments later.
Dobra, słuchajcie, muszę wyjść za dosłownie 5 minut. Skończyłam francuski i dla osób, które mogą pytać, ja uczę się francuskiego z Rue de France. Na maksa jestem zadowolona z tej szkoły, uwielbiam, naprawdę uwielbiam. To jest one thing. Druga rzecz. Możecie zapytać, Jasmina, co tobie się w ogóle odkleiło, że nagle idziesz na trening? Przecież nie chodziłaś teraz na treningi. Otóż tak. To była najbardziej impulsywna <laughs> decyzja w moim życiu. Słuchajcie, wczoraj wieczorem siedziałam w łóżku już i jadłam chipsy i stwierdziłam, nie, no Jasmina, to jest jakaś żenada. I nie, że żenada, że jadłam chipsy. Po prostu zdałam sobie sprawę, że ja nadal chcę jeść te chipsy, ale żeby jeść dalej te chipsy, muszę chodzić na trening. I po prostu tak siedziałam, zdałam sobie sprawę, że kurde, szczerze mówiąc, ostatnio nie jestem za bardzo zadowolona ze swojego ciała, że w sumie to jem bardzo, jem bardzo nieregularnie i jem dużo takich właśnie... Ja też bardzo lubię jeść. Od razu wyszłam na stronę siłowni i kupiłam karnet i po prostu zapisałam się od razu na zajęcia na dzisiaj. Ja w ogóle uwielbiam uczucie, które mi towarzyszy po treningu i po prostu realnie czuję się pewniejsza siebie, jak trenuję. Szczerze mówiąc, to ja ostatnio nie trenowałam, dlatego że po prostu cały czas mówiłam, że nie mam czasu i realnie ja teraz mam co robić. Mam do skończenia podcast, który jutro wychodzi na 7 rano i ja go nie skończyłam jeszcze eksportować, jakby wiecie, tak poprawiać. Muszę jeszcze cały ten odcinek przesłuchać, a to trwa godzinę, więc jakby mam co robić, ale stwierdziłam, że muszę po prostu też generować czas na takie rzeczy jak trening, bo to jest po prostu tak samo ważne. A wręcz bym nawet powiedziała, że może ważniejsze. Trening też zawsze wpływa dobrze na mój poziom stresu, a ja się ogólnie dużo stresuję i no. Nie wyglądam teraz najlepiej, ale I don't give a fuck. Powiem wam szczerze, że jestem jedną z tych lasek, które jeśli chodzi o siłownię, ja naprawdę mam tak w dupie, jak wyglądam i to w takim sensie, że wiecie, myślicie sobie, że możecie tam kogoś poznać? Nie, jakby gdyby nawet ktoś próbował do mnie zagadać na siłowni, to bym udawała chyba, że mówię w innym języku. Nie ma w ogóle takiej opcji, wiecie, o co chodzi? To jest strefa zamknięta. To jestem ja, siłownia i <laughs> z nikim tam nie rozmawiam, okej?
Yeah. Nie, jakby nie żartuję, naprawdę. To jest tak, że ja się czuję strasznie obrzydliwie wtedy, ale czuję się z tym okej. Wiecie, o co chodzi? Okay, so this is the outfit. Jestem w moich leginsach na siłownię. To są leginsy, słuchajcie, z pierwszej liceum. Okej, dobra, muszę iść. Pa! Hello babyki, mamy 12:47 i słuchajcie, lecę teraz szybko do Moda po pączka, bo mam taką ochotę na pączka z Moda, że nie mogę wytrzymać, więc <laughs> muszę. I na 13 lecę na makijaż. I zabieram was ze sobą. I wcześniej nic nie nagrywałam, ponieważ jestem w jakimś mega pośpiechu. W ogóle montuję teraz rzeczy w trakcie. Tylko skończyła mi się pamięć na telefonie i dosłownie nie mogę nic zrobić. Cały czas mnie wywala ze wszystkiego. I jestem już zdenerwowana, bo mam deadline. <laughs> Jestem gotowa na to wszystko. I naprawdę złośliwe rzeczy martwić to jest coś strasznego. Także tak, ale dodałam szybko przystanek, żeby właśnie zajechać do Moda, bo mam, no tak jak mówię, mega ochotę na tego pączka. Wezmę najlepszą maczę w Warszawie, czyli właśnie matcha z Moda. Trust me. Jeżeli nie piliście jeszcze matchy z Moda, bro. Oczywiście, tak jak lubię moja matcha, to nie jestem jej jakąś największą fanką. I uważam, że Mod Donuts robi najlepszą matchę na zimno w Warszawie. Myślę, gdzie jeszcze mogłaby być taka dobra, ale realnie naprawdę uważam, że nie ma lepszej. Także trust me.
Pod makijaż. On jest super. Dzięki temu się też makijaż lepiej trzyma. Ty się nie przejmuj, że... Standard. Dobra, to nagrajmy teraz. Już zobaczyć, że tak powiem.
Hello! Słuchajcie, jest 19:51. Mam Ubera za 9 minut, więc wychodzę, bo muszę jeszcze wejść do Żabki po wino. I lecę na kolację urodzinową. I have to go now. Zaczyna się ona za pół godziny, a jeszcze muszę wejść do Żabki. So we are going out. Hmm? Okay? Dobra, chodźcie.
Chodźcie.
Powstały social media, jesteśmy generalnie trochę opóźnieni w rozwoju. Te dzieci po prostu muszą, wiecie, więcej jakby na ulicy mieć nawet jakichś głupich trudności.
Jest fajny kawałeczek.
Jest, poproszę, jeden taki, jeden najbardziej juicy, jaki może być. Z mięsem?
Ona jest z mięsem. Bardzo juicy, bardzo mokra. Niesamowita smakowita.
And he said there's pink black girls, not area code. These black girls need to be.